Jesteśmy w Jeleśni. Kotlina Jeleśniańska przypomina odwrócony parasol. Cała spadająca tutaj deszczówka spływa zboczami gór, drogami, kanalizacją do jarów Glinnego, Sopotnianki, Koszarawy, a potem do Soły. Soła, główna rzeka Żywiecczyzny, ma największe w Polsce roczne wahania poziomu wody. Od 1 do 1200 metrów sześciennych na sekundę i co kilka lat te rekordy są pobijane. Potoki zbierające wodę z pól i lasów szybko się przepełniają, powodując zniszczenia dróg, mostów, osuwanie się zboczy. Dobrze, że te zbocza tu w ogóle są. Gorzej mają miejscowości poniżej pasma górskiego, bo jak się kończą zbocza, jary, kotliny, wąwozy, to woda właśnie tam w końcu musi się wylać. Woda spływa starannie skonstruowanymi systemami odwadniającymi lasy, zbocza, instytucje, fabryki, wsie i przysiółki, a potem, jak już się góry skończą, wszyscy się dziwią, że Soła zalewa Oświęcim. Systemy są tak skonstruowane, by nasza woda mogła zalewać Oświęcim. Mieszkańcy aktywnie w tym uczestniczą, a drogi, parkingi projektowane przy ośrodkach sportów zimowych latem skutecznie i bezsensownie odwadniają całą okolicę. Rozwijają się systemy kanalizacyjne. Coraz więcej wody czerpiemy z własnych ujęć, a ścieki odprowadzamy coraz dalej. 30-kilometrowy kolektor ściekowy fizycznie odwadnia okolice, powoduje, że woda nigdzie się nie zatrzymując, omija po drodze ekosystemy, wysusza lasy i pola. Woda nie wsiąka, nie paruje, nie jest wykorzystywana. Nasza kotlina jest coraz drożej i sprawniej kanalizowana. Ile wody znika w ten sposób z lokalnego obiegu, łatwo można policzyć, mnożąc ilość mieszkańców przez statystyczne 100 litrów wody spuszczanej codziennie do kanalizacji przez każdego z nas. Nieustająco zwiększa się na dodatek powierzchnia dachów, z których woda omija lokalne ekosystemy i także odpływa do kanalizacji. Nie ma więc w tym nic dziwnego, że woda, nie mając się gdzie zatrzymać, spływa natychmiast po burzach, powodując latem coraz dotkliwsze susze. Giną rośliny, nieszczęścia narastają.
W naszym klimacie na każdy metr kwadratowy powierzchni w każdy słoneczny dzień pada około 1000 wat energii i ta energia albo zostanie skonsumowana przez rośliny, albo wypali podłoże, wysuszy glebę na znaczną głębokość i wyłączy z mechanizmów regulujących klimat. Wysuszona gleba nie przyjmuje, nie zatrzymuje wody z letnich ulew. Deficyt wody się pogłębia. Las jest najistotniejszym czynnikiem mogącym obniżyć temperaturę okolicy, podnieść poziom wilgotności powietrza, zmniejszyć zachorowalność na alergię w całej Kotlinie Żywieckiej. Bo dla utrzymania odpowiedniej wilgotności konieczna jest dbałość o małe, lokalne cykle obiegu wody. Dojrzały las nie wypuszcza więcej wody niż przyjmuje. Utrzymuje temperaturę o kilka stopni niższą niż na wyasfaltowanych parkingach, drogach czy na żywieckim rynku. Trzeba też zdać sobie sprawę, że życie na lądach nie ma do dyspozycji innej wody niż deszczówka, tak bezsensownie trwoniona. Las może zatrzymać do 60% statystycznie rocznie tu spadającej wody i to może się stać już niedługo jego najważniejszą funkcją. Tym bardziej, że od sprawności leśnej biocenozy u nas zależy bezpieczeństwo całej Doliny Soły w jej niższym biegu. Bo las to woda. Liście w 80 kilku procentach składają się z wody. Mchy zatrzymują wielokrotność swojej masy. Całe dolne piętro lasu, mchy, krzewy, krzewinki, paprocie i cała leśna warstwa gleby, procentowo ujmując, jest wodą, umocowaną w siateczce organicznych struktur. Najwyższe piętro lasu to liście, składające się głównie z wody. Między tymi dwoma piętrami, będącymi gąbką całego ekosystemu, mamy sieć pni, gałęzi, konarów, którymi woda jest przesyłana. Czym wilgoci więcej, tym mniej w powietrzu unosi się pyłów powodujących alergie. Czym więcej wilgoci, tym większa możliwość redukowania wszelkich zanieczyszczeń powietrza. Związki węgla i inne składniki smogu łączą się z wodą, wsiąkają w grunt, ulegając tam dalszemu rozkładowi. Alergicy mogą łatwiej odetchnąć. Czym więc lasu więcej, czym jest bardziej różnorodny, tym łatwiej utrzymać odpowiedni poziom wilgoci.
W latach 20. zeszłego stulecia Żywiecczyzna była określana jako obszar między Pilskiem, Baranią i Babią Górą. Dla Doliny Soły w pracowni Gabriela Narutowicza były tworzone wówczas fantastyczne projekty zarządzania wodą. Została wówczas uruchomiona zapora w Porąbce, a wraz z nią program budowania w lasach 180 kamiennych tam zatrzymujących wodę, rumowisko, przede wszystkim energię niesioną przez wodę w czasie wezbrań. Niektóre z tych tam były postawione tam, gdzie wody nie ma, gdzie pojawia się tylko w czasie roztopów i letnich ulew. Wodę szanowano. Jeszcze dzisiaj gdzieniegdzie utrzymał się obyczaj zbierania deszczówki do beczek. Ciągle funkcjonują przegrody na leśnych duktach zabezpieczające drogę przed rozmyciem i nawadniające las, co wskazuje, że nie musimy odkrywać niczego nowego, że powrót do starych, sprawdzonych gospodarskich, a przy tym tanich rozwiązań staje się koniecznością. Tam, gdzie wodę można zatrzymać, trzeba ją zatrzymać, by pozostała w małym, lokalnym obiegu. Bo jak wody nie ma, pojawiają się inne problemy związane z jej niedoborem. Mieszkańcy zaczynają o wodę konkurować, ta staje się coraz droższa, coraz trudniej dostępna, a samorząd jest zmuszony do rozwiązywania problemów, do których nie jest przygotowany. Budowana jest spirala awantur, roszczeń, których nie da się zaspokoić, póki woda jest towarem deficytowym. Najlepiej, żeby jeszcze była czysta i tania. I to jest możliwe, pod warunkiem zgodnej współpracy mieszkańców, samorządu, producentów i organizacji pozarządowych. Los nas wszystkich zależy bowiem od dostępności czystej wody, która też może być zachętą dla turystów, którzy na razie nie mają się gdzie wykąpać, dla przedsiębiorców, bo bez wody nie da się niczego wyprodukować, dla dzieci, dla edukacji, dla wypoczynku. Jeleśniańska Kotlina jest pięknym, atrakcyjnym i jeszcze mało spopularyzowanym obszarem, dla rozwoju którego nie ma innej alternatywy niż inwestowanie w obsługę turystów. Opieramy się tu na bogactwach, które już są, których nie trzeba wydrapywać spod ziemi, ściągać z dalekich krajów. My wszystko to już mamy. Wystarczy to tylko szanować. Najważniejsze są woda i powietrze. Jakość powietrza jednak też zależy od zawartości pary wodnej, więc mówimy o tym samym.